Obejmując z woli narodu urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej,
Obejmując z woli narodu urząd reprezentanta prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej,
uroczyście przysięgam,
uroczyście przysięgam, że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji,
że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji, będę strzegł niezłomnie godności narodu,
będę strzegł niezłomnie godności narodu,
niepodległości i bezpieczeństwa państwa,
niepodległości i bezpieczeństwa państwa. Jak będzie trzeba, to wiecie, raz, dwa, nie ma klienta.
a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem.
A dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli będą dla mnie zawsze największym rozkazem. Tak mi dopomóż Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty, i Maryja zawsze dziewica, i pan Jarek. Pozdrawiam, panie Jarku, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.